Ciekawe, ile tego będzie, nie?
Co?
Ciekawe, ile będzie tego towaru.
No.
A na zawartość puszki wpisujecie? Nie, bo wydajemy, nie? A na listę co wpisujecie? No ja wiem, Kamila. A na tej liście? Co? Na liście? Imię i nazwisko, numer identyfikacyjny i numer puszki.
Na liście ten numer puszki, albo to i kwota. Tego roku było 11. Liczą i liczą.
No.
A jeszcze.
Bez niej oddział nie działa. Nie ma prawa oddziału.
31, a tu 61.
Co robię? Jeszcze większy. Ona to jest znowu.
Zablokowała. Za dużo.
Przesadziliśmy z tym odkładaniem.
Czym?
Za dużo tych monet. Kolejny bank zbankrutuje przez nas. Maszyny popsujemy.
No. I to do worku wpada, wiesz, jakie nominały, nie?
Mhm. Jest zabawa, jest fajnie.
113,99.
Proszę.
Niesamowicie.
Czyli trzynastka, tak jak numer domu.
Tak. Tak.
114, Zosia.
114?
To tam jeszcze jakiś grosik. No to ładnie. To w tym roku rekord.
Bardzo proszę. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Bardzo dziękuję.
Serduszko?
Serduszko sobie już nakleiłam tutaj na ten.
Dobra. To coś jeszcze? Jakieś pokwitowanie napisać?
Tak, bo ja tutaj wsadzam. Co roku mam pokwitowanie w tym, bo znowu będzie zbierane przez cały rok.
Kogo wpisać tu jakoś ten?
Zygadlewicz, nazwisko Zygadlewicz.
No i tylko tutaj godzinę i tak dalej, nie kwota, napiszemy 114.
I kwotę. No to bardzo ładnie. Niech pani jeszcze do góry napisze datę 10.01, bo wszędzie mam daty też podpisywać.
Żebym 10 napisała, bo...
Proszę jak porządnie do kompletu wszystkie pokwitowania.
A co to jest?
Proszę bardzo.
To od kogo jest?
To jest na spodzie.
To jest moje. To?
Zosia, od kogo to jest?
No i żadnego tego.
Ja mam swoją
Pani Zygadlewicz, tak?
Aha, a jakiego?
do dmuchania.
Nie, jedno, jedno.
Te hałaśliwe.
A nie ma tego a nie ma serduszka?
Znaczy ja też z chęcią wezmę. Dziękuję.
Takiego wiszącego jak w zeszłego roku?
Jakiego serduszka? Nie, nie ma tych. Nie ma tych duszonych też nie ma.
Co roku? Nie.
Nie, nie.
Nie, chodzi o te odblaskowe pani chyba, ale nie, nawet tych duszonych nie ma.
No. No właśnie, w zeszłego roku były takie fajne i...
Nie, bo one w zeszłym roku były. Były, ale co roku są inne gadżety.
Skutki kryzysu.
Aha.
No.
Dzisiaj mamy koszulki ciemne, w ubiegłym roku były jasne.
Właśnie, właśnie.
Dzisiaj mamy z napisem bankiet.
Aha. A tam widzę jeszcze jakiś gadżet taki głośny.
Mamy pani?
O właśnie, bo to jak pójdziemy.
Jak na mecz pani pójdzie.
Właśnie, bo my chodzimy na sportowców, na żużel, więc to nam się przyda.
Już tak mama nie sęp tutaj, bo...
<laughs> Ja muszę wysępić. W końcu ładnie uzbieraliśmy 114.
No, takim odkładaniem.
Rekord. Ale mam zwyczaj, że nigdy nie oddaję tych drobnych tym.
Aha.
O, super. Tak, tędy, nie tędy. Rozumiem. Będziemy szli i będziemy dmuchać.
Idziemy. Dziękujemy bardzo.
Wzajemnie.
Do widzenia.
Słyszę?